Witam, kochani widzowie. Dziś temat z serii Luźne Rozmowy. Tematem będzie znów straszą tym czymś. Już niedługo zacznie się jesień, a co za tym idzie, zacznie się sezon grypowy. Więcej ludzi zacznie chorować, a w telewizji głównego ścieku już trąbią i straszą tym czymś. A przede wszystkim minister nagłej choroby i wiadomo czego. Nie dość, że ludzie mają i tak wystarczająco problemów z dnia na dzień, to ci ciągle dokładają nowych i dokręcają śrubkę, a w Sejmie się kłócą jak małe dzieci. I razem nawzajem obrzucają się obelgami, kto jest winny, kto jest za, kto jest przeciw, a i tak wiadomo, że wszyscy grają do tej samej bramki. I każdy z nich dba tylko o swój interes i swoje rodziny, a zwykłych obywateli wiadomo gdzie mają. Dlatego już sam jestem ciekawy, ile społeczeństwo to wytrzyma. Bo ja na razie nie widzę, aby to szło ku lepszemu, a mogę stwierdzić, że na razie tylko się pogarsza. Jestem sam ciekawy waszych opinii, co o tym sądzicie. Piszcie w komentarzach. Z góry pozdrawiam, SZOT Joker.